Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj nie będzie o gospodarce pasiecznej, a o jakże miłym wykorzystaniu produktów pszczelich. Mam tutaj na myśli miodu, do wytworzenia takiego trunku. Jest to miód pitny trójniak z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wyprodukowany metodami domowymi przeze mnie na własne potrzeby. Ja produkcją miodów pitnych zajmuję się już od ponad dziesięciu lat, no konsumpcją trochę krócej, natomiast produkcję rozpoczynałem bardzo wcześnie. Zawsze to był jeden balon, dwa balony, y, rocznie i zawsze to była domowa produkcja, y, miodów pitnych. I dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić, y, przepisem i nagrać wideo, y, jak produkuję taki miód pitny, bo jest to bardzo prosta produkcja. To jest miód trójniak niesycony z moich miodów, y, gryczany, lipowy, wielokwiatowy i rzepakowy, czasem też faceliowy i akacjowy. Mm, tak jak powiedziałem, ja nie jestem specjalistą od, od produkowania miodów pitnych, zawsze to jest domowa, domowa produkcja. Niemniej mój przyjaciel serdeczny, którego pozdrawiam, e, którego również możecie znać, bo, e, Łukasz Wojciechowski, e, większość życia zajmował się, dalej się zajmuje sensoryczną oceną, e, win, jest sommelierem, ale ma też własną miodosytnię, taką z prawdziwego zdarzenia. No i przede wszystkim jest pszczelarzem. E, pszczelarzem, który pozyskuje mm, miód oraz ma własną linię matek, łotr. Nieraz już o Łukaszu na moim, e, YouTubie było. Łukasz ma swoją linię matek kraińskich, e, łotr. Więc Łukasz się dogra dzisiaj do, do mojego filmu. Najpierw będzie przedstawienie tego, w jaki sposób ja robię taki miód pitny, a później będzie ocena sensoryczna. Poprosiłem Łukasza, żeby była krytyczna, mm, taka jak, jak on to zawsze robi. E, niech wypowie się, gdyż no ja nie jestem specjalistą, mi to smakuje, bo, no bo jest słodkie, bo jest moje, ale tak naprawdę ile to jest wart, to, to powie Wam Łukasz. Do produkcji tego miodu pitnego będziemy potrzebować podstawowy sprzęt, który możemy zakupić w większości marketów budowlanych. Mam tutaj na myśli balon szklany, trzydziestoczterolitrowy w moim przypadku, rurkę fermentacyjną oraz korek o odpowiedniej średnicy dobranej do, do balonu. Mm, drożdże do miodów pitnych. Ja używam bajanusy, również z marketu budowlanego, oraz pożywkę, która też jest do nabycia w markecie budowlanym. Będziemy potrzebować też jakiś jeden większy do tego, y, garczek. Ja mam taki trzydziestopięciolitrowy nierdzewny, bo używam go do warzenia piwa. Jeśli nie macie takiego czegoś, oczywiście możecie wziąć, y, jakiś z domu największy taki do gotowania rosołu, dziesięciolitrowy czy ośmiolitrowy, albo kilka mniejszych i też nie będzie to problemem. Nie trzeba od razu inwestować w, w taki większy, mm, większy gar, choć jest on bardzo wygodny i można go używać no, w wielu, w wielu rzeczach, jakie, jakie tam w domu przyrządzacie. Jest to sto procent nierdzewka do kontaktu z żywnością.
Taki garczek około trzystu złotych na Allegro. Oczywiście nie będzie miodu pitnego, takiego, bez miodu. Ja co prawda tutaj na etykiecie i wszystkie balony, które w tym roku wstawiłem, to był miód wielokwiatowy, gryczany, rzepakowy, lipowy. Natomiast gryczany i lipowy mi się już skończył, a teraz chcę nastawić jeszcze jeden mały balonik, żeby zrobić dla Was film, więc posłużę się miodem rzepakowym, wielokwiatowym takiej barwy, jest to czerwcowy miód, faceliowym oraz wielokwiatowym, takim późnym, ostatnim, on jest najciemniejszy, ale jego dam tylko jeden, jeden słoik. Brakuje tutaj na pewno gryki, ale te miody wielokwiatowe są troszeczkę ciemniejsze, więc i tak uzyskamy bardzo ładny kolor i, i dużo, dużo aromatu, gdyż te miody moje wielokwiatowe naprawdę mają bardzo dużo aromatu, gdyż są, no, jest tutaj w zasadzie wszystko, bo kwitły i chabry, i, i kruszyna, i, i, i trochę lasu tutaj jest, więc ten miód wychodzi naprawdę fajny. Natomiast rzepak, no to sto procent rzepak, były tylko, była tylko uprawa rzepaku i facelia również pszczoły miały do dyspozycji wtedy tylko i wyłącznie facelię. Oczywiście te proporcje to nie jest, to jest po prostu mój przepis. Ja tylko daję Państwu, żebyście sobie zobaczyli. Można użyć swoich proporcji, można użyć więcej rzepaku, można użyć więcej miodu wielokwiatowego. Nie przesadzałbym tutaj z gryką i, i ze spadzią również. Ten miód pitny, który trzymam tutaj w ręku, to jest trójniak i do wyprodukowania trójni-, trójniaka, czyli do, użyłem dwie części wody, jedną część miodu. I mowa tutaj o objętości, w moim przypadku litrach. Użyłem dwadzieścia litrów wody oraz dziesięć litrów miodu. Nie mówię tutaj o wadze, bo miód, pamiętajcie, jest cięższy, tylko o litrach. Ym, istnieją dwie takie metody wyprodukowania miodu pitnego. Jedna to jest z syceniem, a druga bez, czyli miód sycony i niesycony. Sycony polega na tym, że ten miód rozpuszczamy z wodą już w odpowiednich proporcjach i w takim garczku podgrzewamy, osiągamy temperaturę stu stopni i na małym ogniu gotujemy przez jakieś pół godziny, zbierając pianę. Wtedy zabijamy wszystko, w zasadzie wszystkie drożdże, wszystko, co mogło zepsuć by nam fermentację gdzieś, że tak ja powiem, mogłaby ona pójść w lewo i szczepimy taki, taką brzeczkę już schłodzoną naszymi drożdżami i wtedy w tym nastawie, jeśli zachowaliśmy wszystkie, odkaziliśmy sprzęt, żyje nam tylko ten szczep, który my wprowadziliśmy do nastawu. Natomiast druga metoda polega na niesyceniu. Miód niesycony, czyli rozpuszczamy ten miód z wodą w temperaturze ciepłej, powiedzmy trzydzieści stopni i nie doprowadzamy do wrzenia, przelewamy od razu do balonu, również odkażonego pirosiarczynem albo oksy i zaszczepiamy naszymi drożdżami i dajemy mm, tym drożdżom y, spokój w zasadzie na najbliższy miesiąc, później dopiero zlewamy z nadosadu. Dzisiaj zrobimy miód niesycony, czyli po prostu najzwyczajniej, najprościej. Podgrzejemy delikatnie, ja tu mam komorę do dekrystalizacji, więc podgrzeję ten miód do trzydziestu pięciu stopni Rozrobię z wodą w proporcjach takich jak właśnie wspomniałem, czyli użyję dziesięć litrów miodu, dwadzieścia litrów wody i przeleję bezpośrednio do tego odkażonego już balonu. Przygotuję drożdże, tak jak tutaj producent tych drożdży podaje na, na odwrocie, czyli trzeba najpierw z wodą dwadzieścia minut te drożdże odwod-, rozwodnić i dodać bezpośrednio już do, do balonu, zatkać rurką, nalać wody i dać y, temu czas w temperaturze. W moim przypadku to fermentacja przebiega w około dwudziestu stopniach. Może być osiemnaście, może być dwadzieścia jeden. No nie przesadzałbym, nie szedłbym tam po dwadzieścia trzy czy dwadzieścia pięć stopni, bo, bo nie będzie to wskazane. Ten miód nie będzie tak, tak jakościowo dobry jak przy fermentacji przy tej niższej temperaturze. Po wymieszaniu dwudziestu litrów wody oraz dziesięciu litrów miodu w tym nierdzewnym garczku przelewam całość do balonu tą rurką. Wcześniej balon został odkażony roztworem pirosiarczynu. Można też użyć oksji. Rurka fermentacyjna oraz korek również zostały odkażone. Przelewam całość i będę mógł dodawać drożdże. Drożdże wsypujemy na dwadzieścia minut do stu mililitrów letniej wody. Dodałem drożdże i pożywkę do nastawu, zamknąłem korkiem i wlałem wodę. Teraz zostawiam to wszystko na jakiś miesiąc, może sześć tygodni i wtedy zrobię pierwsze zlanie z nadosadu. Następnie znów przeleję cały, cały miód pitny na fermentację cichą i już tam będzie sobie siedział kilka miesięcy. Co jakiś czas, co kilka miesięcy zlewając na dosadu znów i uzyskując coraz to bardziej klarowny mm, trunek.
Cześć Tomek. Zaskoczyłeś mnie trochę twoją niespodzianką, którą mi wysłałeś. Od razu powiem, że jesteś bardzo odważny, ponieważ no, niewielu, czy to winiarzy, czy miodosytników, tak chętnie wysyła mi swoje miody pitne do oceny, a to ze względu na fakt, że jestem dość krytyczną osobą, tym bardziej brawa dla, dla Ciebie. Oto co przyszło w stanie nienaruszonym, miód pitny, rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Określiłeś go jako trójniak i tak jak obiecałem Ci, bez żadnych cięć zdegustuję go teraz, żeby zobaczyć, cóż tam w tej butelce się, w tej butelce się kryje. Dużo informacji udzielasz. Z tyłu etykiety mamy informację o kupażu miodów, których użyłeś do stworzenia tego miodu. Mamy grykę, mamy rzepak, trzydzieści procent mamy lipę. Nawet podzieliłeś się z nabywcami marką drożdży, których użyłeś do, do produkcji tego miodu. To dużo. To dużo. Taka rada, zostaw coś dla siebie. Już otwieram ten trunek. Przepraszam, warunki trochę, warunki trochę polowe, ale, ale może w takim anturażu miodosytniczym jest po prostu lepiej i, i bardzo a propos tego, co, co w tej chwili robię. Tak jak i wspomniałem, no, doświadczenie z miodosytnictwem mam dość długie, bo to już kilka lat. Natomiast no, połowę mojego życia zajmuję się sensoryczną oceną wina. No, te dwie branże troszeczkę się różnią. Najprostszy korek aglomerowany, proszę bardzo. Butelka e, otwarta. E, temperatura serwisu, którą tutaj rekomendujesz, to jest między czternaście a szesnaście stopni. Tutaj mamy w okolicach piętnastu mniej więcej, czyli w środku tego zakresu jesteśmy. Podstawowy błąd, jaki popełniają miodosytnicy, jeżeli chodzi o mm, degustację, picie miodów pitnych, to szkło, z którego to piją, a w zasadzie czasami nawet ceramika, e, która w żaden sposób nie jest w stanie mm, pokazać wszystkich walorów organoleptycznych tego, e, tego trunku. E, ja używam kieliszków e, winiarskich i to dość obszernych. To są takie dedykowane nieco bardziej aromatycznym, białym winom. Sprawa wygląda w ten sposób, że jeżeli używasz zbyt małych kieliszków o czaszce, która jest po prostu niewielkich rozmiarów, no to jest mniej więcej tak, jakbyś, nie wiem, zawodnika sumo próbował wcisnąć w strój amerykańskiego lekkoatlety, <laughs> dlatego że no, ograniczasz, ograniczasz aromatycznie ten piękny miód, czyli de facto nie jest on w stanie w ogóle pokazać pełnej sfery, pełnego spektrum aromatów, które w sobie, które w sobie ma. No i zobaczmy, zobaczmy. Już oceniamy. Jest tutaj względnie jasno, korzystam trochę ze światła sztucznego, trochę dziennego. Wiesz co? Jest bardzo klarowny, jak na miód robiony w warunkach domowych. Są jakieś maleńkie, drobne, naturalne nieczystości, ale to absolutnie, absolutnie nie wpływa na, na całość. To nie jest miód konkursowy, to jest tradycyjny wyrób domowy, także, także chwała za to, że w ogóle podjął, chwała Ci za to, że podjąłeś się tego typu aktywności. Natomiast jest, jest to miód klarowny. Założę się, jak znam Ciebie, że, że nie użyłeś do tego żadnych środków klarujących, a dałeś temu czas. I świetnie.
No i pięknie. Miód gryczany rzeczywiście bardzo mocno wyczuwalny, trzydzieści procent, nie ma o czym mówić. Aromaty orzechów, chleba razowego, suszonych, suszonych takich owoców lekko figowe. Troszeczkę takich aromatów fenolicznych, aptecznych powiedziałbym. Ale, ale ta gryka, gryka jest bardzo, bardzo wyraźna. Jeżeli chodzi o y, aromaty fermentowanego miodu rzepakowego, którego użyłeś tutaj do produkcji, no wiesz dobrze zresztą pewnie z doświadczenia, że on tam zbyt mocno się nie wybije. No i powiem Ci, drożdże, których, których użyłeś, też odcisnęły swoje piętno na tym, na tym miodzie. Bez wątpienia. Kolor złocisty, złocisty. Myślę, że chodzi o komponenty, z których został zrobiony. Tutaj mamy do czynienia z miodem gryczanym, ale też wyczuwam w nim troszeczkę nut oksydacji, takich nut orzechowych, kandyzowanych pomarańczy. To są takie aromaty, które, które są związane z działalnością tlenu. Ale nie ma tego za dużo i to jest bardzo przyjemne. No i zobaczmy, co w środku. Słodki, słodki, wyraźnie słodki. Widzę, że podczas produkcji yy, i bardzo słusznie nie użyłeś kwasu cytrynowego. To jest grzech niesamowity wszystkich, yy, wszystkich miodosytników, którzy, którzy no gdzieś tam zgodnie z przepisami, wieloma przepisami tworzą, tworzą yy, miód pitny. Jeżeli kwas, to po, do gotowego produktu, ale widzę, że mm, też go nie użyłeś, co ma swoje uzasadnienie. Nie chciałeś ingerować w tą, tą kwasowość miodu. Natomiast mogę Ci powiedzieć, że tej kwasowości w tym miodzie w mojej opinii brakuje, żeby zrównoważyć dość wysoką słodycz. Myślę, że rozmawiamy o trójniaku, który jest w tym górnym limicie słodyczy trójniakowej, tak? Czyli mówimy tutaj nawet o osiemdziesięciu, myślę, osiemdziesięciu, może nawet dziewięćdziesięciu, troszeczkę więcej gramach cukru na, na litr i brakuje tej kwasowości. Miód jest aromatyczny, pięknie, świetnie się go pije. Ma, ma dość duży ekstrakt, jest, jest, jest wyraźnie słodkawy. Natomiast mam wrażenie, że te drożdże mogły dopracować troszkę bardziej. Jeżeli chodzi o alkohol, on jest świetnie zagospodarowany, dlatego że przy tych czternastu i pół procent, które deklarujesz, sprawdzę to jeszcze tak z czystej ciekawości, nie wybija się, tak? Nie, nie, nie piecze. Oczywiście dyscyplinuje go temperatura w dużej mierze, aczkolwiek nie przeszkadza w degustacji. Jedyny taki mankament, o którym mógłbym powiedzieć, to brak kwasowości. Natomiast jeżeli chodzi o walory aromatyczne, jest pięknie, pięknie złożony. Jak na wyrób domowy jest to bez wątpienia rzecz bardzo wysokiej jakości.
Tak dużo się tutaj dzieje. Myślę, że masz dużo radości z degustowania tego miodu, a lub Twoja rodzina ma bardzo wiele, bardzo wiele radości z korzystania z tego miodu na uroczystościach. Tomek, Twoje zdrowie, wszystkiego dobrego dla Ciebie. Dzięki Ci za ten przemiły prezent. I cóż, tak trzymaj.
Dzięki bardzo, Łukasz, przyjacielu, że postanowiłeś, że przyjąłeś moją propozycję, żeby dograć się jako specjalista i ocenić ten trunek, który ja zrobiłem, można powiedzieć, tak bez, bez żadnej wiedzy. Po prostu przygotowałem brzeczkę z, z, z miodu mojego, wody, zadałem jakieś pierwsze, lepsze drożdże y, z marketu, które miały napi-, dopiskę do, oprócz win, y, do miodów pitnych i tak powstał ten trunek. Już wiem, co mam poprawić, będę pracował nad kwasowością i nieraz jeszcze będę y, korzystał z twojej, z twojej wiedzy, y, bo jak masz miodosytnię, nastawiasz y, tysiące litrów miodów pitnych, no to twoje doświadczenie jest o tyle bogate, że y, na pewno będę chciał z niego jeszcze korzystać. I dzisiaj chciałem też Was, wszystkich moich widzów kanału, yy, namówić do produkcji takiego trunku na własne potrzeby, bo niekoniecznie tutaj trzeba nadużywać ten trunek, ale czasem raz na, na jakiś, jakąś okazję świąteczną, yy, czy, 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 czy jakieś urodziny wypić taką butelkę z rodziną miodu pitnego, yy, tym bardziej, że jest to miód yy, z własnej pasieki, z waszej pasieki. Nic tak nie cieszy jak wyprodukowanie, wyprodukowanie trunku, który może cieszyć tak wiele osób z własnego, własnego miodu. Jedyny minus jest taki, że niestety trzeba troszeczkę poczekać, bo tak jak widzicie, to jest miód z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, on już jest mega, mega klarowny, yy, i, i ułożony. Natomiast yy, ja już po półtora roku jestem skłonny butelkować trójniaki i, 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 i później je, je spożywać, więc no, trzeba uzbroić się w cierpliwość i, i dać, dać temu czas. Yy, produkcja jest bardzo prosta, taka w domowych warunkach, oczywiście, jak, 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 jak ja pokazałem, więc no, zachęcam, żeby zakupić sobie jakiś swój balonik i, i zająć się taką produkcją na własne, na własne potrzeby. Także dziękuję Ci, Łukasz, za nagranie tego filmu, Twoje zdrowie i zdrowie wszystkich widzów mojego kanału. Cieszę się, że już przez tyle lat macie cierpliwość mnie oglądać. Mamy ponad dziesięć tysięcy subskrypcji, jest to naprawdę wynik, który, no, który mnie zszokował, że nie sądziłem, jak nagrywałem pierwszy film, że to kiedykolwiek się aż tak rozwinie. Także Wasze zdrowie. No dobre, ja mogę tylko tyle powiedzieć, nie znam się bardziej. Dobre, słodkie.